To już jest koniec naszego projektu dofinansowanego ze środków programu Niepodległa. W ostatnich tygodniach opowiadaliśmy Państwu o myślenickich legionistach, o niezwyczajnych ludziach, którzy walczyli o niepodległą Polskę. Nakręciliśmy film, prezentowaliśmy wystawy, wspólnie z naszymi partnerami zorganizowaliśmy piknik rodzinny w Drogini. Były zajęcia dla dzieci, wykłady dla dorosłych. Na sam koniec, jako finał, zostawiliśmy sobie pierwszy konkurs poetycki imienia Rajmunda Bergela. Ze specjalnego odcinka programu Z kamerą w muzeum dowiecie się Państwo, kto zwyciężył w tym konkursie i usłyszycie kilka słów od jurorów. Zapraszam.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Gratuluję wszystkim uczestnikom konkursu imienia Rajmunda Bergela dwa tysiące dwudziestego w Myślenicach. I chciałbym odczytać mój komentarz, komentarz do wyników tego konkursu i komentarz do wierszy, które pojawiły się w ramach tego konkursu. Komentarz nie jest długi, ale myślę, że oddaje dobrze charakter zarówno tych wierszy, jak i samego dylematu, który miałem przy przyznawaniu punktacji w, w tym konkursie. Bardzo trudnym zadaniem jest pisać dzisiaj o niepodległości bez popadania w patos. Bardzo trudną rzeczą jest pisać o wolności bezpretensjonalnie, ale chyba rzeczą najtrudniejszą jest pisać o konkretnych bohaterach, bo ich życiorysy, konkretne wydarzenia z ich życia domagają się najpierw ujawnienia, potem upamiętnienia, a wreszcie osobistego, twórczego komentarza. W naturalny sposób pcha to twórców w sprawdzone, tradycyjne stylistyki, w wiersz dźwięczny, dziarski, sylabotoniczny i rymowany. Ale wydaje się, że w dzisiejszych czasach tego typu konwencja wymaga prawdziwie ekwilibrystycznego kunsztu. Bezpiecznie jest posłużyć się innymi instrumentami, niebanalnym skojarzeniem, intrygującą metaforą, znaczącą przerzutnią, nieregularnym wersem. Wiersze regularne uratować może dzisiaj tylko rap. Ale trudno sobie wyobrazić laurkowy rap, więc ta konwencja pozostaje dla nas raczej czymś teoretycznym. Dziś wygrywa bezpieczeństwo narodowe. Zwycięzcy gratuluję.
Uczestnicy konkursu nie mieli łatwego zadania. Wolność, niepodległość, miłość do ojczyzny to są tematy trudne, z którymi poradzi sobie tylko osoba, która nie tylko bardzo dobrze zna język polski, ale też jest obdarzona szczególnym rodzajem wrażliwości. Tym bardziej cieszy mnie, że poziom nadesłanych prac był tak dobry. Gratuluję organizatorom świetnie przygotowanego projektu, gratuluję również laureatom i mam nadzieję, że pierwsza edycja konkursu imienia Rajmunda Bergela nie okaże się być ostatnią.
Żołnierska nuta, legiony to ofiarny stos. Legiony to żołnierska nuta, legiony to straceńców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. O ile moc, ile cierpienia, o ile krwi przelanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił ten krótki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Żeśmy ztumanieni, nie wierząc nam, że gdzieś to móc, leliśmy krew osamotnieni, a z nami był nasz I wóz. My, pierwsza, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Nie chcemy już od was tu zdania i, wa- i waszych łez skończyły się dni kołatania do waszych serc, do waszych gwiazd. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Dzisiaj już my silni tworzymy Polskę przodków mit, żeby w tej pracy nie dość silni, zostanie wam podobny wstyd. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.